Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Jasne, spraw, żeby ta bestia przestała podżerać moją tamę.
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora. Nikt tam nigdy nie zagląda. Założę się, że tam ma swoje leże.
Czy to ty zbudowałeś tę tamę?
Tak, zbudowałem ją dawno temu, gdy nowy obóz dopiero powstawał. Oczywiście wszyscy pomagali, ale to ja nadzorowałem budowę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jesteś z obozu sekty, nieprawdaż?
Jesteśmy bractwem śniącego, ale tak, pochodzę z obozu na bagnie. Jestem Baal Kagan. Niech śniący zawsze będzie z tobą.
Co tu robisz?
Początkowo przybyłem tutaj, by werbować nowych ludzi do naszego bractwa. Ale ci barbarzyńcy mają w nosie swoje duchowe zbawienie, dlatego teraz zajmuję się wyłącznie sprzedażą ziela. Palenie ziela to dość popularne zajęcie w tych stronach, może nawet zbyt popularne. Ledwie nadążam z kolejnymi dostawami.
Dlaczego nie przyślą ci tu kogoś do pomocy?
Miał mi pomagać Baal Isidro, ale on woli spędzać całe dnie w karczmie na jeziorze i wymieniać swoje ziele na ryżówkę. Obawiam się, że uzależnił się od alkoholu. Nie mogę raczej liczyć na jego pomoc.
Mógłbym ci pomóc w sprzedaży ziela.
Tak duże ładunki ziela mogę powierzyć tylko innym członkom bractwa. Ale mógłbyś pomóc mi w rozdzielaniu prezentów. Jeszcze całkiem spora grupa ludzi nie miała okazji skosztować mojego towaru. Gdyby spróbowali, chcieliby kupować więcej, czyli zyski ze sprzedaży mogłyby wzrosnąć.
Myślałem, że i bez tego ledwie sobie radzisz w pracy.
Zająłem się już problemem Bala Isidro. Wysłałem wiadomość do Cor Kaloma.
Co będę z tego miał, jeśli zgodzę się rozdawać twoje prezenty?
Mogę cię wynagrodzić na kilka różnych sposobów. Mogę ci podarować zwoje z magicznymi zaklęciami śniącego. Albo mogę pomóc ci zostać jednym z nas, jeśli zechcesz. Utrzymuję dobre kontakty z Cor Kalomem i Baal Tajonem. To bliscy przyjaciele samego Y'Beriona, naszego wielkiego mistrza. Wreszcie mogę ci zapłacić rudą, jeśli tak wolisz. 100 bryłek powinno wystarczyć, czyż nie?
Dobrze, daj mi to ziele. Komu mam je rozdawać?
Na pewno znajdzie się wielu chętnych. Porozmawiaj z ludźmi. Tylko każdemu z nich dawaj jedną porcję. I jeszcze coś. Jeśli pozwolisz, by ktoś odebrał ci ziele albo sam je wypalisz, naszą umowę uznam za nieważną.
Oczywiście.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
To nie było zbyt mądre.
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą.
Jeśli myślisz, że...
Mogę ci pomóc zwiększyć twoje magiczne moce lub zaopatrzyć cię w kilka pożytecznych przedmiotów.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mam tu list dla arcymistrza magów ognia.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
My jesteśmy magami wody.
Jeśli myślisz, że...
Magów z kręgu ognia znajdziesz w starym obozie.
Ale strażnicy nie chcą mnie wpuścić do zamku.
To nie było zbyt mądre.
Możesz mi jakoś pomóc?
Cóż, co jakiś czas wysyłamy kurierów do naszych braci ze starego obozu.
Mam już dość tej paplaniny.
Ale przesyłki powierzamy wyłącznie ludziom Laresa.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Od wielu lat jego chłopcy dbają o to, by nasze przesyłki docierały do magów ognia nienaruszone.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To się chyba nigdy nie skończy.
Chcecie ponoć zniszczyć magiczną barierę.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jak zamierzacie tego dokonać?
Próbujemy zgromadzić w jednym miejscu możliwie dużą ilość magicznej rudy. Podczas wielkiego rytuału cała skumulowana w rudzie magiczna energia zostanie wyzwolona i bariera pryśnie jak mydlana bańka.
To się chyba nigdy nie skończy.
Naturalnie tak wielka ilość rudy przyciąga tutaj różnych włóczęgów i bandytów. Dlatego potrzebujemy wielu ludzi do pilnowania naszych zapasów.
Może.
Chciałbym do was dołączyć.
Jeśli chcesz zostać jednym z nas, powinieneś porozmawiać z Lee albo z Laresem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Może. Mam już dość tej paplaniny.
Zawsze to samo. Myślałem, że to się... Lepiej się do tego nie mieszać. Jeśli myślisz, że... Jeśli myślisz, że...
Nie powinieneś wierzyć we...
Mam już dość tej paplaniny. Masz rację.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tylko zachowaj to dla siebie.
To się chyba nigdy nie skończy. Mam już dość tej paplaniny.
W tej historii musi być jednak ziarno.
To nie było zbyt mądre.
Gdzie mogę kupić jakiś łuk?
Trafiłeś pod właściwy adres. Mam tu dobry towar za bardzo przystępne ceny.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Kim jesteś?
Jestem płatnerzem. Mówią na mnie wilk.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Chciałbym nauczyć się strzelać z łuku.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Cóż, mógłbym cię nauczyć, ale to będzie kosztować.
Niektórzy nigdy się nie
Ja też muszę jeść, no nie?
Ile?
Jeśli myślisz, że
50 bryłek, bez targowania.
w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jak mogę zdobyć futra albo skórę?
Przy drodze do nowego obozu kręci się Aidan. On może cię nauczyć, jak ściągać skórę ze zwierząt.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Radford i Drax polują zwykle na północ od starego obozu, na drodze do miejsca wymiany.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zajmujesz się czymś jeszcze?
Skupuję skóry i futra od myśliwych. Gdybyś miał kiedyś taki towar na zbyciu, zgłoś się do mnie.
Pewnie masz rację.
To nie mój problem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Lepiej się w nic nie pakować. To się chyba nigdy nie skończy.
To nie mój problem. Ludzie zawsze gadają.
To nie było zbyt mądre.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mam już dość.
Pewnie masz rację.
Hej, nowa twarz!
Kim jesteś?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
Czym się zajmują najemnicy?
Lee zawarł z magami umowę.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Zatrudnia najlepszych wojowników z całej kolonii, czyli nas.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Pilnujemy, żeby nikt nie przeszkadzał kretom w pracy i dbamy o bezpieczeństwo magów.
To nie mój problem.
Magowie natomiast przygotowują plan, który pozwoli się nam stąd wyrwać. Jako wynagrodzenie otrzymujemy trochę rudy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Czy w obozie są jeszcze wolne miejsca, czy będę musiał wykopać kogoś z jego chaty?
Chyba będziesz musiał. Jeśli naprawdę chcesz to zrobić, zacznij od krzykacza.
Jeśli myślisz, że
Uważać na to, co się
Złapał dla siebie chatę przy samym wejściu do jaskini.
niektórzy nigdy się nie nauczą.
Była pusta, ale tak naprawdę należała do nas.
Nas?
No nas, najemników.
To nie mój problem.
Najemnicy i szkodniki starają się nie włazić sobie w drogę. Ludzie Laresa nie mają wstępu do tej części obozu. W sumie to drobiazg, ale sukinsyn nie zapytał nawet o pozwolenie.
Myślałem, że to się
Tym szkodnikom nie można pozwolić na zbyt wiele, bo zrobią się nie do wytrzymania.
Jeśli myślisz, że
Co mam zrobić, żeby zostać członkiem nowego obozu?
Musisz trochę popracować nad swoimi umiejętnościami bojowymi, zanim Lee zgodzi się cię przyjąć.
lepiej się do tego nie mieszać.
Nieważne, w jakiej broni się specjalizujesz, byleś był w tym dobry.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Oprócz tego powinieneś mieć chociaż ogólne pojęcie o życiu w kolonii, układach między obozami i takie tam. Jeśli nie interesują cię inne obozy, spróbuj na początek dołączyć do szkodników.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Na zostanie najemnikiem jeszcze przyjdzie czas.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Do zobaczenia!
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć. Od razu.